Hello there, dzień dobry wieczór, z tej strony Franek czternaście K R K, a dzisiaj sobie zagramy e, w Battlefronta. I tak, proszę państwa, kogo sobie wybierzemy dzisiaj? Dzisiaj w tym spotkaniu, kto będzie grał pier- pierwsze skrzypce? Może Wuder? Proszę bardzo. Takie są karty do Wudera: wściekła wytrzymałość, premia do zdrowia i duszenie, karzący chwyt, który, pod, który um, utrzymuje, e, utrzymuje przeciwników w duszeniu przez chyba kolejne seku- dwie sekundy chyba, coś takiego. Więc, y, znaczy przedłużenie, po prostu przedłużenie duszenia to jest. I to jest bardzo fajne, bo możesz y, kogoś y, wyrzucić za burtę, za burtę.
Gniew prowadzi do nienawiści, a nienawiść do zabawy dla wszystkich.
No i tak, Wuder jest takim typowym tankiem, który... Ty draniu. Patrzcie jaki. Ty!
Zło jeszcze nigdy nie zostało
He, myślałeś, że uciekniesz przede mną, Łukaszu? <laughs> Patrzcie. On, on ledwo żyje. <laughs> Ty draniu.
Prowadzenie po stronie dobra i światła.
Okej, nie mamy... I tak, odnawia się bardzo, tak dłużej trochę. Odnawia się dłużej, jeśli chodzi o, o staminkę. Ona się odne, odnawia dłużej, ale jest bardzo moc, yy, bardzo dużo staminki mam. O kurde, go. Cholera. Za dużo, za dużo było przeciwników. Dobra. Ciśniemy jednym.
Poznajcie, czym jest prawdziwa moc.
Co za dranie, no.
Imperator niebawem cię
Dobra, rzuca swój detonit.
Nie ukryjecie się.
Mam wyższą pozycję! Mam wysoką pozycję. Kurde, zszedłem do, do niskiej pozycji.
Dołącz do mnie i rządźmy wspólnie. Zakończmy to. Nie oprzesz się.
Haha, i co?
No co ty wyprawiasz, no? Łukasz, Łukasz! Synek!
Nie ma ucieczki.
Synek, bo pójdziesz do pokoju. Zaraz. Kurde, pójdziesz do pokoju!
Jaka szkoda.
Ojca bijesz? Ojca bijesz? Tak, taka patologia jest, kurde.
Jesteś bez wartości.
W Gwiezdnych Wojnach. O ty draniu.
Walker jest z rebeliantami.
Haha. W Gwiezdnych Wojnach jest patologia. O, patrzcie, nie dusi go, super.
Zmartwienia niszczą twoją siłę.
Dawaj, synek, dawaj na ring, zaraz się zniszczę. Ty, kurde. Co za drań, dobra. Dobra, jeszcze raz.
To owoce zdrady.
Kurde, no serio, dusi się. Patrzcie, unika wszyst- wszystkiego unika. Unika.
Nie.
Chodź tutaj. Ty, o, patrz, gdzie, gdzie mnie wypchał. Dobra, dranie przebrzydłe. Ha! Kurde, no nie sięgnęło go, serio. Duku, Duku, ty debilu, dlaczego tam... No, no widzicie, no ja mam, kurde, jakichś <laughs> ja, idiotów w teamie.
Można się zastąpić.
Kurde, no.
Sprowadzić mi Skywalkera.
No patrzcie, jakie spoceńce to są. Kurde. Ej, no co jest? Kurde. Może... O, widziałem, że się ktoś zrespił, jakiś Łukasz. Skypłotek. No nie, ja mam, kurde, słabych yy, teammateów, żeby to się... Żeby to podziałało.
To część.
Chodź tutaj.
Moc jest przeciwnik.
Kurde! W dupę mi wjeżdża.
Myślisz, że jesteś w stanie się oprzeć?
No kurde!
Śmierci nie będzie końca, jeśli statystyka zabójstw nie wzrośnie o pięćdziesiąt procent.
Dobra. Musimy się trzymać razem! Panowie i panie, musimy się trzymać razem.
Inaczej nie wygramy. Ale teraz możemy wygrać. Kurde, dlaczego się na mnie rzucasz, ty? Chamią jeden. Kurde, no nie. Strzał snajperski pokonuje się. Dobra. E, poznasz może ciemną stronę mocy? Chcesz może poznać? Kurde, nie wiem, czy to dobry pomysł jest. Tam mają strzelców.
Jestem wieczny.
Jestem wieczny. Ten limited. Patrzcie, jakie ma redukcję obrażeń. Ten łuki. No, dawaj, dawaj. Dawaj go. Musimy się schować, dobrze. <laughs> Dobra. Trzeba się troszkę wycofać. Kurde, oni mają dobrego cela z gnojki. Uważaj, Boba Fett. Mają bardzo dobrego cela. Ale jak będę miał jeden na jeden z takim typem, to mi pójdzie dużo lepiej. <laughs> A, potęgę wam pokażę, moją potęgę. <laughs> Poznacie, czym jest ciemna strona mocy. O nie, tam kolegę trzeba było uratować. Trzeba uratować kolegów!
Zła drużyna wychodzi.
Ha, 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 ha. Teraz tutaj trzeba, trzeba iść.
Oto potęga ciemnej strony mocy.
Kurde. Udało mi się uniknąć. Mam mało H P, mało H P.
Zło obejmuje prowadzenie.
O nie, jest jeden, jeden. Znaczy, jest, udało się! <laughs> Wygraliśmy to. Ale dobry jest ten, dobry comeback. Dobry comeback. Także dziękuję Państwu za uwagę i do usłyszenia niebawem. Comeback zrobiony i nara.